I elo, elo widzowie, witam was w pierwszym odcinku na tym kanale z R.E.P.O.
Potwory nas będą ruchać.
Tak, pierwszy odcinek z R.E.P.O yy, wleci. I generalnie cóż, mam tu takie osobistości, jak tutaj widzicie, jakie jak Mormondo, przywitaj się.
Trochę traki. Witam, sześć dziewięć.
I Nerdo.
Przerwa do świętego.
No i cóż, generalnie widzowie, poruszę tylko pewien temat.
Przerwa? Ban. Ban.
Zachęcam do wbijania na mojego nowego TikToka, więc gorąco zachęcam do obserwacji. No i cóż, możemy zaczynać gierkę.
Dobra.
No i oczywiście zachęcam do
Dobra.
No, startuj.
chłopaków, linki macie w opisie.
Jesteś.
Nie o to chodzi, że załadował grę.
Jesteśmy tu.
A.
Zaczynamy.
A drzwi zamknij.
Ja drzwi rozwaliłem.
Co za debil.
Nawet drzwi wpakujemy, drzwi wpakujemy na wózek.
Już kurwa drzwi wziął do tego.
Ale nie są nic warte.
Na pewno.
Już on pakuje drzwi na wózek.
Mhm.
Ja coś tu było jeszcze chyba.
Tab.
O tu.
A coś tam na... To, to może to półkę można wziąć.
O, poniosłem.
Mhm.
Co za dźwięk?
Nie wiem, gówno.
Kurwa dźwięk.
Tego, z, z tego kurwa urządzenia to wziąłeś.
Telefon.
Gra w wózku.
A.
Telefon. Z telefonu odesłać.
Dzwoni papuga.
Mówi, że musi się udać. Uuu, chłopaki, mam...
Aparat.
Co za dźwięk?
Nic takiego, tylko potwór się zrespił.
Jaki potwór?
Nie wiem, nie, nie patrzę. To... On jest głuchy, prawda?
Nie, ślepy.
Tak, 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 jest głuchy.
No i pan się odzywa się, no.
Jest niebezpiecznie ogółem widzowym. Mamy tam jakiegoś sadystę. Niestety.
Jeszcze tak w stop, po prostu się nie ruszał.
Widziałem. Mhm.
Tak, co się dzieje?
Zaczynamy.
Ej, nie zostawiaj mnie tu. Nie robi tego. Nie.
Dobra, mogę cię wyjąć jak chcesz.
To szyję.
Ty rowerka nie zaczepiaj tylko.
A ty zaczepiasz.
Jak ja zaczepię, jak ja nawet nie podchodzę do niego?
Ale przestań się. Fajnie. Nawet nie chcę powiedzieć dźwięku szalego. Nie się oszukałem.
O.
No cóż, y, niestety trochę na cicho to było, ale... No cóż, trzeba było. Niestety taki potwór. Potwór, otwór, niestety. Witam widzowie po...
Krótkim cięciu.
Tu mamy nowego gracza, przywitaj się. Już był na kanale.
Witajcie. No, nie zdążyłem. Chciałem ci to na głowę założyć.
Green Blood.
<laughs> Ja mam jeden H P.
Wyleczcie się.
Ja mam
Daj.
Dobra, to się podzielimy.
sto.
Chodź.
O nie, teraz mnie w dupę zapinają.
Masz.
Daj mu trochę to Stefin. Ile masz xkalgon? Nie to Adama.
sześćdziesiąt jeden.
No i weź. Ile
Mam siedem,
Będzie?
każdy ma?
siedemdziesiąt jeden mam.
Adam?
siedemdziesiąt.
David?
Co to jest? Czy...
To jest stamina.
Hmm.
Kto chce stamina?
Chcesz?
Chcesz stamina?
A to daj, zjem sobie.
Daj, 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 żeby szybko...
Daj, bo jeszcze zadyszki dostanie i co będzie
Daj, daj mu, żeby...
No.
wtedy?
Będzie szybciej spierdalał.
Przed tobą chyba.
<laughs>
Nie. Przed potworami czarnymi.
Ale ty jesteś czarny.
Ty coś nie pasuje.
<laughs>
Jestem za wolny. Czarny powinien być szybki, a nie wolny.
<laughs>
Nie.
A, e, coś tu jest?
Dobrze, dobrze kradniesz.
Rowery.
Co to jest? O!
Nie, w swojej głowie. Pusto.
Macie...
O nie, coś tu jest.
No.
Zobaczcie.
Telefon?
Tylko tyle?
O, do wózka trafiłem.
No i nic więcej nie ma. Mhm.
Oj, nie to wziąłem.
Gdzie jest kurwa wyjście?
Gdzie ty idziesz?
A, tu wyjście jest. Pojebało mi się.
O, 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 patrzcie, co tu mamy. Wejście koło otwarte.
Tu, tu, tu.
Mhm.
Uuu!
Uuu.
Uuu! Patrz, dwadzieścia koła.
Kurde.
Nie palimy te, tego tutaj.
Czekajcie, nie bierzcie tego, tego to wózka. Nie bierzcie tego to wózka.
Nie wiem, kto z tego kubka pił, ale...
Dobra, mam pomysł. Zabierzcie ten wózek.
Co?
Zabierzcie ten wózek zupełnie.
Wypierdolcie ten wózek za mapę.
Kto będzie to ze mną niósł?
Ja mogę.
A, musimy to, to powoli, żeby się nie wywróciło.
Ja pomogę.
Żeby się nie wywróciło tylko.
Może się wyjebać, a delikatnie.
Ale się nie mieści ten, musi stać prosto.
A gdzie to niesiemy?
Ale w sumie w drzwi.
Trzeba do drzwi
Ja pier...
Mm.
trafić.
Ale nie obrócimy tego tak.
No, panowie.
Idealnie! <laughs> Zaklinowane.
O.
Tak, tak.
No dobra.
Idealnie zaklinowane, panowie.
Kto tu ten wózek postawił?
Ja.
Puśćcie powoli do siebie, powoli, powoli.
Ja postawiłem ten wózek, a co?
Dobra, wsuńcie dalej.
Zapalił wózek jakby kur... nie wiem.
Niech stoi.
Delikatnie, jakbyś całował swoją siostrę.
Co?
<laughs> E,
Co?
Wiem, z czego to jest, z pingwinów z Madagaskaru.
no tak.
Postawcie to jakoś.
O! Dobra, git.
Tylko żeby nie p***ło.
Chwila. A. Dobra, się idź tam na styk.
Odejdź, odejdź!
Na styk.
Git.
A.
Czemu tu pokazuje, że coś tu jeszcze jest, ale...
Musiałem... A nie. Nie! Goni mnie!
Co jest? Dawaj go za fraki! Chodź tu, małpo!
Chodź tu.
Dawaj go!
Dawaj.
Lejemy dziada!
Bijemy go.
Czekaj, do góry i w dół.
I do dołu.
Do góry i w...
Do góry i do dołu. I...
No i w dół.
O!
Mamy go.
Dobra.
<clears throat>
Gdzie wózek? Złodziej zabrał, nerdo.
Pojechali tutaj w prawo. A ja kompa mam.
Do domu!
Czemu? Patrz, ile itemów pominęliście.
Już za późno już.
A już mam to to.
Już jest za późno.
Ale to.
Do Nero!
Wszystko już zrobiliśmy.
Hmm. O! Oj! Na to już uważajcie. <laughs> Wolverine.
Wolverine. Wersja Podlasie.
Gdzie on jest?
dwadzieścia koła.
No nie bij mnie! A miecz ile?
Ci widać, a tam właśnie zabiłeś te wino?
Zły Adam, to konta. Kolegów się nie morduje.
Ten, co mówi, co
No.
Mamy piniatę.
granatami wysadzał. Co granatami wysadzał. Ten, co granatami nie wysadzał.
Ale to miałeś jedno H P wtedy, a on miał pewność życia. To jest różnica. Jak ktoś chce szyć upgrade do szycia.
Nie, dobra, ja już mam sto.
Masz to? Gdzie masz jeden, a nie masz to, no.
Nie, mam sto, je wróciło mi z powrotem.
Chcesz upgrade? Kalgon?
Widzisz, bo bym go zabił.
Au.
Co to jest?
Ta, ta apteczka będzie później, tak?
<laughs> Jaki żarłoczny.
No.
Tak. Chodźmy na polowanie.
Ale, ale to było, ale to było pszne.
Trzeba będzie być cicho.
Nie.
Czemu cicho?
Headman to ten z bronią chyba mi się kojarzy.
A, co?
O ile dobrze pamiętam.
Nie.
Tak, to, to jest jego ta. Uo.
Statek w butelce. W ogóle mnie zastanawia, jak ten statek się układa, że w środku jakoś nie wiem.
Wow. No to siatka wsadza się po kolei składa w części.
A to masz takie pensety długie pewnie.
Hmm, co to?
Nie, co ty?
Od razu statek rozcinają butelkę, kleją.
Ten, rozcinaj. Tak. A potem e, szlifują, żeby nie widać, żeby było ten łączenia.
Coś pamiętasz, jak to jest?
Seba, chodź!
Myk. Chi, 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 chicken.
Seba, chodź, mam wazon!
Co?
Chodź, mam wazon!
O! Wcale go nie rozbijemy.
Wózek jest blisko!
O.
Nero asekuruje nas.
O. Jakbyśmy go mieli nieść tam na spawna, to by już dawno był rozbity.
Ideało!
Jeszcze jest tysiąc.
O, o, rowerek!
Usuńcie się.
Odsuńcie się.
A, pojechał.
Przyjechał. Za Adamem pojechał.
Trzy swoje to masz kłopot. Oj, oj, oj. Coś tu jest gdzieś.
A za ten rowerek można pieniądze dostać?
Co ty jeździsz? Jak zapijesz? Nie wiem, czy się tego zrobić.
No. Da się.
Da się?
Da się.
Nie mam już wózku. Jeszcze czterysta.
Da się, bo... A tako, wiesz, tako podnosisz, podnosisz i rzucasz około ziemię, to się da.
Okej.
I chyba zastrzelić też się da. Dawid, to kurwa.
Devil, co robisz?
Ten gnój mnie sponiewierał. Teraz moja kolej się odwdzięczyć. Gdzie on jest?
Nie wiem.
Dobra. Tam jest!
O, jest. Dobra, ja go przywołam. Strzelaj.
Dobra.
No kurwa, jak on się wierci, gdzie on jest?
Tu! Ła!
Nie da się mu... On jest p***ny.
Bierz go, bierz go, bierz go, do góry, do góry go, do góry go.
Dobra.
Do góry go.
Przytrzymajcie go.
Do góry.
Bierz go, do góry.
Mam!
No...
No kurwa go masz. Bierz do góry i podnosimy go.
No chcę!
No nie da się go trafić!
Ale on jest pojebany.
Debil, trzeba we trzech.
Nie da się go trafić!
Nero spotkał chyba yy, potwora.
O! Żyje.
Nero chyba potwora spotkał, co nie?
Tak.
Chyba.
Aha.
Miałem rację, Nero spotkał potwora.
Kurwa, tylko żeby od dupy znowu nie podszedł.
No jak pedalski włamywacz. Ciekawe.
No nie, no nie on znowu, no wypierdalaj jebaj.
A strzelaj w pusty rowerek.
Nie mogę, nic mu to nie robi. Tak samo headshot.
Okej.
Tu coś mamy, chodźcie chłopaki, rzucimy to. Coś tu jest.
O nie! U!
Zabijcie go.
Gdzie jest broń? Gdzie jest broń? Gdzie jest broń?
No potwór.
Strzelaj.
Strzelaj! No jeszcze nie trafił nawet. Jest coś tu wartościowego? Czy nie?
E, e, nie.
Teraz stawiam ich głowy tutaj.
Do nas tutaj, wrzućcie nas, no.
Weź go tam. To też w sumie.
Ojej.
Masz kasę.
O, dzięki.
<laughs>
<laughs> Idziemy.
Na pewno musi przyda.
Na pewno.
Jeszcze jak?
Gdzie idziemy?
O, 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 o.
Co?
Statua.
Statua piękności.
Pchniemy to powoli.
Powolutku.
E, chyba z tej strony schwytaliśmy.
Powolutku. Dobra, teraz ja to puszczę. Wezmę za łeb dziada. I niesiemy.
No. Zwykły dzień. Czekaj. O, tak o.
O. Ła. Ty kur... O.
Tak, żeby nie wystawało, bo się rozwali przy tym.
Dobra, to jest, jest, jest.
Witajcie Wśród szyfrych.
Witajcie, przybysze.
Zainwestowałem, mamy teraz więcej kasy. <laughs> Zgadnij gdzie?
W dupie.
W dupie.
Nie, w kasynie. <laughs>
Aha.
A, okej. Nieważne. A widzisz się może ten trzeci punkt?
Zaraz.
Co?
A gdzie Mormondo?
Z tyłu pewnie.
Si- konia wali.
Dobra tam.
Idziemy.
Oto on. <laughs> A tutaj byliśmy chyba. Czy nas
Ej.
Co?
Tam, nie tu, czekaj, z tyłu były drzwi, tu.
Myk.
O, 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 nie, nie.
O kurde. Nie, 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 nie,
Nie, nie, nie, nie.
Nie, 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 nie.
Kurwa mać.
No cóż. Dwóch zostało znowu.
Wyruchanych.
Co?
Co?
Co mówisz?
Coś mówisz?
A ty?
Nie. A chyba sobie poszedł.
Chyba.
No, znowu ci twojej bali.
A nie!
Co? Co?
Eee, dobry.
No.
Dobry, dobry. To był krzyk rozpaczy. A, Adam, dla jasności, nie tylko nie możesz ponosić tego rowerka, ale w ogóle przy nim stać nie możesz.
No kurwa, ja próbuję biec.
A.
Mm, to było chyba dobre, co nie?
pistolet został- Debil, zostaw mnie. Zboczeńcu.
Mam pistolet.
Nie? Ale to mi się udało, tak czy siak.
Odjeżdżał.
Oj.
O,
Co to jest?
O nie.
trzydzieści pięć H P mniej, mniej będziemy, na tfu, będziemy tylko trzydzieści pięć dostawać, a nie pięćdziesiąt. E, nie dotykajcie tej kasy z tej gęby.
ja wiem, ja wiem.
Uuu, rakiko.
Uuu!
O! Unc, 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 unc.
Ej, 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 gdzie ty je to niesiesz? A tam.
A gdzie jest?
Tutaj.
A!
Ty?
Światełkami się zauroczył.
Tak. Że macham głową.
Czemu to radio ma uszy?
Jesteś debilem, wiesz o tym? Żebyś to będę po prostu tym.
<laughs> Sam lubisz.
A ja wiem.
Jesteś się nie zdjęcie.
Ja to chciałem zanieść, bo tu na wózku nie mało miejsca zajmuje. Chciałem to zanieść tam, ale dobra.
Mo możemy, możemy zanieść z wózkiem już to.
Ale dobra.
Jesteś brzydszy niż na zdjęciach.
Unc, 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 unc.
Coś ci powiedział? Że jesteś gejem. Że lubisz dupę.
Że lubisz w dupę.
Ale nie ruszaj tego.
Generalnie.
Zostaw.
To. I coś tu jeszcze jest małego.
Chcesz... Chcesz martini z, z oczkiem?
O, a ten z drinkiem se łazi.
Nie chcę, nie chcę.
To daj no.
Dobra, idziemy dalej.
What ty tu?
Yy, ninja.
Co będziesz zakładać?
<laughs> Weźcie tu pieniądze. <laughs>
O!
Co to był za pterozaur?
Żyjesz?
Chwila, ja mam pistolet, masz tylko za ścianę.
Nie wiem.
No miałeś pistolet.
Tak sobie powiedziałem.
Chłop, kurwa, pistolet nie zużył go na niego. No kurwa, mnie wyprypł. No co za gawron.
Gdzie on poleciał?
No chyba zniknął.
Do dupy. Zniknął po prostu.
O nie.
Głaskaj pieska.
Jak się go głaska?
O. Trząś lewy.
Ej, ej, gwałcą!
Co się stało?
Nie wiem, choć się domyślam.
O.
A co się stanie, jak nie głaskasz?
Ale to ciebie.
Może tu coś będzie. Czekaj, tu na dole nie ma, dobra. Może tutaj na górze coś będzie.
No.
A czekaj, oni tam byli chyba.
Chyba tak. Hmm.
Ale ta, tam jest... Nie no, kurwa. Idź sobie. Jak się go głaszcze, żeby nie... Mu jeszcze odwali.
Poszedł sobie.
O, jest! Weź to, bo ja mam broń.
Dobra. Ale to ciężkie.
<laughs>
Kurde. Ach. Ciężkawe to.
Bo to zapomniał wózka.
Jaki chłop zapomniał wózka?
No. A, tu jeszcze jest item. Kurka wodna, no. Musimy się cofnąć. Chyba że to weźmiesz. A to na razie zostawimy. Nie bij go. Geniusz. Za mną.
Za
O tam
Za tobą?
tobą?
konkretnie?
Śmierdzisz.
Śmierdzisz.
Tak.
Co ty gadasz za głupoty?
Co ty gadasz za głupoty?
Ogółem i całe te.
Ogółem i całe te.
Nie.
Nie.
Du du dupa.
Dupa.
Du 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 dupa.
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 Dupa. Jesteś bardzo, powiem ci, ogółem.
Jesteś bardzo, powiem ci, ogółem. O.
Gdzieś
Pistolet, kropkę taką zaznaczony.
Gdzie pis... O.
Jedynka.
Jak się strzela? To ja z nim rozprawię się.
Ale ty nawet wiesz, gdzie on jest. Lepiej weź połowę to wózka.
Myk.
Ja jeszcze nie mam wystarczająco kasy.
Aha.
Jak mam.
Ale chłop, jesteś zajebisty.
Przynajmniej wózek zostawił.
Tak.
O kurde.
Ała! Już,
Myk. Ej, gdzie moja broń? Czemu nie mam jej w ręce?
Magic.
A tam?
Witaj.
Witaj.
To?
O, cześć Adam. Chodź tu.
Nie!
Tak? Chodź tu.
Shotgun tam leży.
Potwora!
Jakiego potwora? Zaraz umrzesz. No. Jest.
Nie mogłem baseballem trafić, nie wiem.
Więc oto taki król debili. I generalnie możemy kończyć ten odcinek. Ten został królem debili. I no jesteś największym debilem, gratuluję. Dobrze, więc yy, cóż, na zakończenie oczywiście zachęcam do subskrypcji, zostawienia łapeczki i do wbicia do mojego nowego TikToka. Trzymajcie się!
O kurwa.
Cześć!
Hej.